Oświadczam, że nie składam rezygnacji. Ja chciałbym stąd wyjść tylko z jednym osiągnięciem. I jak do tej chwili mam przekonanie, że z nim wychodzę. Chciałbym mianowicie wtedy, kiedy ten gmach opuszczę, kiedy skończy się dla mnie ten, nie ukrywam, strasznie dolegliwy czas, kiedy po ulicach mojego miasta mogłem się poruszać tylko samochodem albo w towarzystwie torującej mi drogę i chroniącej mnie od kontaktu z ludźmi eskortą, że wtedy, kiedy się to wreszcie skończy, będę mógł normalnie na ulicę tego miasta wyjść i popatrzeć ludziom w oczy. I tego wam, państwo posłowie, panie posłanki, życzę po tym głosowaniu. Dziękuję bardzo.
Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę o odwołaniu Rady Ministrów.
Proszę bardzo. Zaraz, czy tam coś podać, jakąś kawę?
Krótka rozmowa i męska.
Dobrze, dawajcie tego pana, tak?
Nie, no serio, no to chwilę, no 15 minut tam informację tylko o godzinie spotkania.
Potem po powołaniu składam podziękowanie, sytuacja dramatyczna, wniosek o MSW i MON i czyszczę sobie UOP. I tutaj mam wolną rękę, panie.
Tak, i jeszcze dyspozycji. Wolną rękę.
Dobra, dziękuję.
Udzielam teraz głosu panu posłowi Waldemarowi Pawlakowi, kandydatowi pana prezydenta Rzeczypospolitej na stanowisko prezesa Rady Ministrów. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Panie Prezydencie, Wysoka Izbo. Kiedy wyrażałem zgodę na propozycję pana prezydenta, były inne warunki, sytuacja była trudna. Dziś jest jeszcze trudniej. Sytuacja stała się dramatyczna. Urodziłem się w roku 59 na polskiej wsi, w systemie, który nie my, Polacy, wybieraliśmy. I ja tego systemu nie tworzyłem, ale chcę ten system zmieniać. Trzeba z żywymi naprzód iść, przełamywać nienawiść, uprzedzenia w imię interesu państwa.
Klub Unii Demokratycznej udzieli poparcia kandydaturze przedstawionej Sejmowi przez prezydenta Rzeczypospolitej, pana Waldemara Pawlaka, na stanowisko prezesa Rady Ministrów.
Sojusz Lewicy Demokratycznej, zdając sobie sprawę z powagi sytuacji w kraju, z niezadowolenia społecznego, ze słabnącej pozycji Polski w świecie, z straconych ostatnich kilku miesięcy, będzie głosował za powołaniem pana posła Waldemara Pawlaka na stanowisko prezesa Rady Ministrów.
Kandydat na premiera, pan Waldemar Pawlak. Mam nadzieję, że trudności te będzie w stanie przezwyciężyć. Mam nadzieję, że będzie w stanie sformułować rząd, który będzie służył dobrze Polsce Ludowej. Polsce, przepraszam. Wysoka Izbo, proszę o wybaczenie.
Proszę o spokój, bardzo przepraszam, każdemu to się może zdarzyć, przejęzyczyć.
Cieszę się. <laughs>
Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie powołania pana Waldemara Pawlaka na stanowisko prezesa Rady Ministrów.